Nasz catering dietetyczny Tytka Fit to już nie jest takie stero-, taki stereotypowy catering dietetyczny, który można by po prostu opisać jednym zdaniem, że jest to pięć posiłków dostarczane pod twoje drzwi. W tym momencie wyszliśmy już tak mocno naprzeciw klientom, że stworzyliśmy produkt, który jest taką restauracją każdego dnia inną. Każdego dnia w naszym, w naszym produkcie jest dwadzieścia pięć różnych dań do wyboru. Klient sam decyduje, co je, sam wybiera jakby to, na co ma ochotę. Obecnie otworzyliśmy jeszcze produkcję pierogów w wielu smakach i kanapek. Jakby sprzedajemy je na terenie Leszna okolic, a i nie wykluczamy współpracy na całą Polskę.
Jesteśmy członkiem społeczności Polonia, ale od całkiem niedawna, bo od zeszłego roku, więc pierwszy raz jest nam dane uczestniczyć w takim wydarzeniu. Dzisiaj będziemy e, przez te kilka minut prezentować, czym się nasza kancelaria zajmuje. Ogólnie zajmujemy się taką naszą, takim kręgosłupem naszej działalności jest e, pomoc firmom, zwłaszcza w tym nieciekawej sytuacji. To jest taka praca z naszego punktu widzenia e, bardzo wdzięczna. Natomiast mówimy o sytuacjach, w której przedsiębiorcy są w dosyć niewdzięcznej sytuacji, ale ktoś się musi tym zajmować.
Firma Lapis jest już w chwili obecnej europejską marką elementów z kamienia naturalnego produkowanego do sektora budowlanego i sektora wykończeniowego wnętrz. Sprzedajemy na terenie prawie że całej Europy. Jesteśmy prekursorem w tej dziedzinie sprzedaży w systemie e-commerce. Jesteśmy producentem, mamy własną sieć logistyczną. Elementy, które produkujemy, są naszego projektu i wszystko jest produkowane tutaj na terenie zakładu produkcyjnego niedaleko Leszna, czyli w Polsce.
Chcemy wspierać młodzież w aktywności fizycznej. W dzisiejszych czasach jest ona bardzo pożądana. Wiemy, że większość młodzieży tak naprawdę skupia się na tabletach, na komórkach. Aktywność fizyczna jest bardzo pożądana.